A kto ci skrzywił ten nos? Że ten profil masz lepszy?
No to jest, to jest przykra historia, nie chciałbym się słuchać.
Aha, poza, poza M M A. A, dobra, okej. Bardzo... Do...
Kiedyś, może kiedyś o tej historii powiem.
Dojdziemy do tego, spokojnie. Daj mi się rozkręcić. <laughs> Czy, ym, czy to było tak jakby ta, to wszystko, co się działo ym, po, poprzedzając walkę do momentu, y, kiedy rozmawialiśmy, y, kiedy rozmawialiśmy przed walką, y, było całe mnóstwo emocji. To jest to, czego się spodziewałeś tak naprawdę, jak już byłeś tam z Michałem?
Spodziewałem się trzech rund, spodziewałem się ciężkiej walki, ciężkiej przeprawy.
Mhm.
Po prostu tego dnia mi się udało, też tego dnia byłem gdzieś, fortnęło mi się po prostu.
Mhm.
Wiem naprawdę, że Michał do tej walki był mega przygotowany, był świeży, widziałem po nim, że jest to inny, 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 inny Michał.
Mhm.
I widziałem, że poprzeczka bardziej wysoko, bardzo wysoko będzie postawiona. Do tego dochodziły też te emocje związane, że to jest Michał. No po prostu naprawdę ja przed, przed, przed walką nie mówiłem o tym, ale no, ciężko było mi z tym się ogarnąć.
Mhm. Mhm.
Naprawdę jak robot chodziłem do domu, wchodziłem na trening, trenerzy mówili, mam co robić, kurde, wracałem do domu i tak naprawdę no, nie myślałem o tej walce, myślałem tylko o tym, przychodzę do domu, nie chcę o tym myśleć. Wracam na trening, myślał, tylko robię to, co mają trenerzy, to co mi trenerzy powiedzieli.
Przyznam, że się trochę bałem, yy, tak zdradzę, że po prostu, że mieliśmy dzisiaj taką rozmowę telefoniczną po tym wywiadzie, który wczoraj zrobiliśmy, prawda? Właśnie tak się zastanawiałem, jak będziesz psychicznie się czuł, bo bardzo duże, bardzo duży odzew miał ten wywiad, wywiad yy, po prostu wśród ludzi. No i do ciebie też to, też to dotarło, bo, bo, bo obawiałeś się, że jakoś byłeś zbyt szczery?
Nie, no wiesz, no po prostu zawsze staram się, ja nie lubię dwulicowości, nie lubię, nie lubię, nie lubię jak ktoś jest dwulicowy i gdzieś e, mówi mi coś co innego, rozmawiamy o tym, a później chodzi i tak naprawdę obrabia mi dupę i robi mi zły P R, chce zrobić mi zły P R, a robię tak naprawdę sam sobie zrobił to.
Mhm. Mhm.
Uważam tak, że jeżeli te warunki nie pasowały, to trzeba było nie godzić na walkę. Jeżeli nie pasowało, że nie ma pięć rund, że nie pasowało, kurde, że, że nie było e, antydopingowej kontroli, tak dalej, tak dalej. Jak nie pasuje, a jednak pasowała, bo były inne negocjacje też. No. I one, one były zrobione dla, po jego myśli. A jak mu nie pasowało, to trzeba po prostu nie robić, nie zgadzać się i już, a nie później, bo jak się zgodził na to, wymyślić takie, takie rzeczy. No po prostu zrobiło mi się przykro, bo jakoś inaczej ze mną gadał.
Mhm.
Rozmawialiśmy otwarcie, coś normalnie, okazało się później, że to jest osoba dwulicowa, no i tyle. No. To ja takich ludzi nie lubię, dlatego szczerze powiedziałem, e, nie będę głaskał i udało, że nic się nie dzieje i dobrą minę do złej gry robił. E, nie chciałem go obrazić i nic takiego, ale po prostu wiem, że po prostu jest dwulicowy, no i tyle.
A ulżyło ci trochę jakby, kiedy to wszystko wyrzuciłeś z siebie?
E, szczerze, nie ulżyło mi to, bo ja nie lubię takiej sytuacji. Ja nie lubię sytuacji, gdzieś taka sytuacja wychodzi, gdzieś, gdzieś z kimś rozmawiasz, wydaje ci się, że... Ja myślałem, że jestem przyzwyczajony do tego już. Ja myślałem, że to już minęło, że zdaję sobie sprawę, że tacy ludzie są, że takie życie jest. Ale jednak do tego nie da rady przyzwyczaić się. No, gdzieś tam gadasz, no i kolejny się pojawia, który... No może nie, to, to nie jest dużo, ale może dla mnie to jest dużo. No. Jeżeli się gadamy o tym, coś tam, mówimy otwarcie i, i gdzieś tam po prostu uważam, że ktoś przesadził i chcę, żeby, żebym ja na jego, na jego zawołanie tańczył, kurde, wiesz, robię to, co on chce, to nie chodzi o badanie, to nie chodzi o pięć rund. To chodzi po prostu, że no po prostu było mi już jeszcze tak, taka absurdalna sytuacja było, że wszystko wynegocjowane było i plus jeszcze mnie do tego wciąga, że jeszcze chcę ugrać, a później mówi, że pięć rund, tak, chcieliśmy pięć rund, że mieliśmy nadzieję, że Mamed będzie po kontuzji, będzie w złej formie.
Mhm.
A przed tym przychodził do mnie i mówił, że no, a chcemy antydopingowe badania, tego chcemy, tamtego chcemy. Czyli każdy, każdy, to nie chodzi o Michała, chodzi o niego. On próbował w jakiś sposób narzucić swoją grę mi nawet. Chodzi o to, ale ja chcę się na walce skupić, nie, nie potrzebuję jego gierek, jak on dogadał się z menedżerami, właścicielami K S W. Po co ze mną gadać o tym, skoro ja nie jestem właścicielem tej, tej federacji, organizacji.
Może ostatnie dwa ostatnie, o, a propos walki. Y, początek zaczął się tak, że zaatakowałeś, Michał zszedł y, z twojego ciosu i trafił cię mocnym, tak cię zachwiało, po czym później mocno zaatakowałeś, ale zachwiało cię, bo straciłeś równowagę, czy to był po prostu mocny cios?
Był bardzo mocny cios. Ja przerzuciłem fronta, on poszedł za samochodem, wiedziałem ten samochód, tylko zdążyłem odchylić się do tyłu i dostałem centralnie tutaj naprawdę mnie boli, jest siniak, nie?
Mhm.
I poczułem, że naprawdę było petarda. No i tam poszedł prawy i lewy sierp, musiałem się potem tak, tak dziwnie się zachwiałem. No ale był bardzo mocny cios, zachwiałem się od ciosu. Ale nie trafił mi w szczękę, tylko w klatę.
Rozumiem. I po wszystkim, czy, czy sądzisz, że no kiedy już sobie tam nałożyliście te kilka ciosów yy, po twarzy, to sądzisz, że ta przyjaźń pozostanie w niezmienionej formie, czy to delikatnie się zmieniło, bo to różnie bywa, to już jakby przekroczyliście pewną granicę, prawda?
Nie wiem, rozmawiałem, przed chwilą rozmawiałem z Michałem. Przed chwilą rozmawiałem z Michałem i pogratulował mi zwycięstwa. Ja się z tej walki nie cieszyłem.
Mhm.
Nie zrobiło to i ja, ja... Skończyła się walka, ja się tak dziwnie, tak brzydko, tak okrutnie nigdy się nie czułem.
A żałujesz teraz?
Nie żałuję, takie było to przykre było. Ja zawsze się cieszę z walki, że wygrywam.
Mhm.
Tu jak wygrałem, nie miałem, nie miałem tych emocji związanych, pozytywnych, że ja wygrałem, że jest fajnie. Zdziwiłem się tej sytuacji, byłem przerażony tą sytuacją, że on leży, ja, ja go znokautowałem i to jest dziwne takie doświadczenie, przykre, nieprzyjemne.
W takim razie życzę ci, żeby było jak najmniej przykrych e, wydarzeń w przyszłości. Powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo.
Nowy mistrz.